Hej, to znowu ja, dzisiaj jestem z moją młodszą siostrą
Hej.
i będzie mnie malowała na ślepo. Mamy opaseczkę, barbuziki, tu są przed nami kosmetyki i zobaczymy, jak to wyjdzie, trochę to będzie spontan. Jak będzie bardzo źle, to cię po prostu będę kierować czy coś, ale postaram się w miarę na ślepo te rzeczy robić.
No.
No to są takie podstawowe kosmetyki.
Właśnie, co to jest w ogóle?
No, na razie próbujemy na spontanie, więc tak, ja już mam kremik na sobie i jestem ułożona. Zdejmuję oksy i robimy tak, że robisz własną koncepcję, czy mam ci mówić, co tak robię po kolei w miarę?
Nie wiem.
I w ogóle zróbmy makijaż taki na koncert na przykład, tematycznie, bo ja w przyszłym, za tydzień mam koncert, więc dobra.
Dobra.
No ja zazwyczaj pierwszą rzeczą, jaką robię, to są brwi. Wymacaj.
A dawałaś mi pomadę, czy nie?
Tak, dałam ci pomadę.
O Jezu.
Pomadę będzie łatwo wymacać. Mhm. I pędzelek, ale no to musisz wymierzyć, czy tu, bo chyba dałam tu odpowiedni.
Jakiś pędzel, nie? Czekaj.
Tak. Mhm. Odkręcić ci?
Nie.
Dobra. Dałam ci taką twardszą pomadę, myślę, że nią będzie łatwiej trochę, bo jakbym ci dała tą miękką, to bym miała breję na brwi.
Dobra, szykuj się na to.
Dobra, a tak na środku musi... O Jezu, no. Mam nos. O matko, no.
Dobra, muszę się tu mieć.
Mhm.
O Jezu, chyba nie trafię.
Wymacaj ten pędzelek jak ten. Tego. No.
No Boże.
Nałożyłaś.
Za dużo to nałożę.
Tak sążnie nałożyłaś.
<laughs>
Mhm.
Jak nie.
Próbuj. I możemy... Ojej.
Ale będziesz miała makijaż na koncert.
No, ale trafiaj tam, gdzie mam włosy może.
Czekaj, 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 czekaj. I tu, nie?
Totalnie. No. Możemy w międzyczasie coś opowiadać.
Okej.
Na przykład... No gdzieś tam mi smyrasz, ale chcesz dołożyć trochę tej pomady?
Może lepiej nie. Myślę, że
Jeszcze szczerze, prawie nic nie ma na niej.
dzięki Bogu. <laughs>
Możesz tak potężnie tam. Nie babraj się.
Zrobię ci latina makeup.
Latina makeup, dokładnie, no.
Dobra.
Domi jest ode mnie młodsza o 5 lat. Tak naprawdę dopiero od niedawna zaczęła się malować. Myślę, że...
Okej, myślę, że jest ładnie.
Mhm. Teraz jeszcze druga.
Chyba nie trafiłam.
Nie trafiłaś, no.
Okej.
Dobra, no. Mhm.
Oj, dam sobie na palce własnego.
Dajesz radę w miarę. No to weź tam palcem i maźnij. O Boże. No, trafiasz, trafiasz.
Dobra, żel jeszcze dam.
A to już wszystko?
A chcesz więcej?
No nie wiem, to twój makijaż.
Dobra, mogę ci dać drugą warstwę na to, bo na tamtej ci dałam.
Mhm. To moje czoło, no, trochę niżej.
Aha.
Mhm.
Możemy zagrać w czekaj, a, o Boże.
Mhm. No, w co zagrać? Skupiasz się, rozumiem.
Tak bardzo.
Okej.
Okej, weź ten pędzel. I teraz muszę znaleźć żel do brwi, pewnie wezmę korektor.
To już ci nie podpowiadam, bo ci śmiesznie. To chyba była trochę podpowiedź.
Bo to chyba jest korektor. Muszę poczuć konsystencję. Chociaż to jest korektor.
Zakręcę tę pomadę, dobra?
O, no, zakręć, zakręć. To to.
Mhm.
Okej. Dobra.
Mhm.
Oj.
Jezu, boję się, że mi oko dzisiaj wydłubiesz.
No ja myślę, że... O!
Ła! Delikatnie, przecież to trzeba delikatnie, co ty...
Ja to mam na rękach.
Jezu, czekaj, nie masz tu chusteczek?
Nie, bo się skończyły.
Boże, dziecię moje.
Nie wzięłaś jakichś...
Mam tu chusteczki. No, jeszcze druga brew. No już cię umyłam.
Tak? A na palcu?
No Boże.
Dobra, jeszcze druga, już wolę nie kombinować z tą.
No. Mhm, trochę niżej, no.
<laughs>
Musisz z uczuciem to robić, jak chcesz robić zaraz jeszcze kreski eyelinerem, to ja się boję.
Aj tam.
No dobra. Brawo. Tu masz chusteczkę, jakbyś się chciała powycierać.
Okej, dobra. Co byś chciała dalej?
Następne, co robię, to daję korektor.
Korektor?
I zazwyczaj daję trochę na powiekę i daję trochę na czoło, trochę na nos.
A pod oczy chcesz? Bo ja daję.
Dajesz no dobra, to zrób tak, jak sobie robisz też, no.
O Jezus.
Ale wymacaj mnie.
A masz gąbkę?
Nie mam, ja to robię... O Jezu.
No ja też to robię palcami, bo mi się zepsuła. W sensie...
Ja nie mam No, czuję.
Dałam? O Boże.
Jezu, strasznie się boję.
Idzie jeszcze? <laughs> Chcesz?
Ja daję trochę na powiekę, ale...
O Jezu, dobra, daj oko.
No to pomacaj.
Nie mam w ogóle...
Nie.
<laughs> Nie.
No dobrze, dobrze ci idzie.
Nie mam w ogóle czucia.
Mhm.
Teraz muszę ci to wklepać.
Mhm.
Dobra.
Mhm. Tak, to moja twarz.
Nie wiem, czy to coś ci w ogóle dałam.
Coś tam dałaś. To jest taki...
Proszę, jakbym czciła coś.
<laughs> No, nie. Oła.
Sorry.
Jezu, boję się. Mm. Sztos. Mhm. Tak.
Dobra, myślę, że już. Okej.
Mhm.
Dalej.
No ja w tym momencie zazwyczaj zaczynam już z cieniami.
Fajnie.
Ewentualnie najpierw puder, nie wiem co wolisz. Ale chyba może najpierw cienie. I tak, mam tu dwie paletki, to jest jedna, ją się tu otwiera tak tu. O, otwarta jest. Na pewno nie pamiętasz, jakie są na niej kolory. Zapewne...
Ło.
Czekaj, bo włosy ci przycięło.
Ach.
Nie wymacaj jest jakiś...
Jak szłam sobie po podłodze dzisiaj w akwaparku, to na ziemi leżały włosy. A jakiś chłopczyk szedł przede mną i mi się wydaje, że on mógł mieć grzybicę.
Ew. Yummy. A jaki masz pomysł na ten makijaż może?
No, taki jest git, nie? Okej, już ci mówię.
Mhm. Jakaś wizja?
Zaczniemy od... Chciałabym ci najpierw dać kolor, a później jakiś połysk, ale... <laughs>
Mhm. Może chcesz palcem dotknąć tych cieni, bo one się różnią przecież ten... Możesz wyczuć, czy jest matowy, czy jest brokat.
A ja ci wymieszam kolory.
A trudno. Jak lekko pomerdasz, to myślę, że aż tak nie będzie to.
Na tej palecie jest w ogóle jakiś brokat?
No. Połowa to brokaty.
Nie wyczułam jeszcze ani jednego. To?
No.
Dobra, biorę to.
Dobra. No.
Okej, zamykaj oczy.
Zamykam oko.
O Boże.
Mhm.
Zacznijmy od takiej powierzchni.
Powierzchnia. Mhm.
Tak ci... Takie kocie oko ci zrobię.
Kocie oko.
Ej, bo ja wezmę teraz pewnie inny kolor na drugie oko.
To będzie przecież festiwalowy makijaż.
Właśnie.
Jesteś...
Myślę, że jest git.
Szczerze?
No.
Nic nie widać.
No to druga warstwa, nie wiem jaki to kolor.
Mhm. Może za mało nabrałaś tego cienia. Tego chyba już dałaś git. Co ty robisz, przepraszam?
Co robię? Co zrobiłam?
No i jest potężny design face'owy, że tak powiem. Face jest na dobrym poziomie, ewidentnie. Nie trafisz w ogóle w cień żaden.
Nieprawda.
No, dawaj.
Okej, drugie oko teraz.
Drugie oko. Mhm. Tak. Dobrze ci idzie, naprawdę. Chciałam powiedzieć, że Domi jest teraz w swoim nastoletnim buncie i trochę czasem się zachowuje jak emos, więc pomyślałam sobie, no to w takim razie pomalujemy też doskonale na koncert, no bo przecież to tak emosowo czasem trzeba.
Słucham. No ja też jadę na koncert niedługo, do Warszawy.
Mhm. To chwal się na cień.
No The Weeknd.
Mhm.
Mhm. Tak wiem, że zjechałam poniżej oka, ale tutaj ci zrobię taki design.
Design.
Ej, żałuję. Okej, teraz musimy ci wyczuć jakiś brokacik.
Mhm.
To?
Mhm.
A to... To... nie. A, dobra, weźmiemy inną paletkę.
Matko jedyna. Dobrze, daję ci drugą paletkę.
Uff.
Jezu. To moja ulubiona. Nie masz już dalej, no.
<laughs>
A weź różnymi palcami dotykaj.
Nie mam tyle palców. Nie, no chcę tamtą, bo na tej nie ma chyba brokatów.
Na obu są brokaty.
No nie czuję.
Dobra, no.
Dobra, w co chcesz grać?
Zapewniam cię, że jak tak lekko potrzesz dany cień, to będzie czuć, czy to jest mat, czy to jest brokat. Czujesz?
No.
No, to który wybierasz?
To.
Dobra.
Dobra, szykuj się tutaj na taki...
Szykuję się.
Co to taki... O!
Kurwa. To jest znowu pod okiem, mordo.
Taki... Nie!
No, nie.
Taki połysk!
Połysk. No tak.
Dobra, zrobiłam ci mocny połysk, fajny.
Mhm. Mhm. Drugie oko?
Mhm.
Mhm. Bardzo dobrze. Czuję ten połysk wręcz.
Mhm. Może ci powinnam tak przyciągnąć też, żeby zrobić taką kreskę.
No, totalnie.
<laughs>
Mam nadzieję, że zdążymy, zanim mama przyjdzie.
Nie chyba.
Boże, wiesz co, ta paletka umrze. Mordo, gdzie ty mi to malujesz?
Dobra. Okej, <laughs> skończyłam z cieniami.
Tak? Dobra, ja pokażę jeszcze do kamery paletkę.
A wziąłeś jakiś róż, jakiś rozświetlacz?
Ja nie używam takich rzeczy, możemy użyć twojego, jak chcesz.
No, ja bym go jeszcze znalazła po ciemku.
A jak wygląda?
Leży taki kwadrat stary. No.
O czekaj, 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 to tylko...
A.
Sorry, to moja wina, bo to mój korektor spadł.
Okej, gramy w co by wybudziło średniowieczne dziecko ze śpiączki.
Myślę, że moja twarz w tym momencie.
Oj, myślę, że sobie ubrudziłam bez mam nadzieję, że nie.
Nie, nie, otworzyłam ci to.
Dobra.
Nie wiem, tak.
Damy ci różowy rozświetlacz nos.
To twój jest kosmetyk, więc pamiętasz na pewno rozłożenie kolorów. Na nos!
Tak.
Jezu, będę jak ty chodzić z nosem świecącym, przecież on i tak się świeci.
Tak.
Po godzinie z kremem to ja już jestem jak psu jajca w tej strefie. O, ej, ale trafiłaś. Ej, widać, że jak robisz element jakby, który... O kurde, to trafiasz nawet.
Mhm.
Mhm.
Masz.
Okej, i teraz co byś chciała zrobić?
No, zrobiłabym ci kreski.
Kreski, dobra. Czy podać ci eyeliner?
Mhm.
Mhm, otworzyć ci go? No, otworzę ci go.
No, otwórz, no.
Tylko proszę, delikatnie, bo
Oj, jestem tu brudna, zobaczyłam to spod... O, ha, ha, ha.
jesteś, ale to się umyje.
Dobra.
Panie Boże, dobra.
Mogę ci narysować gwiazdy?
Ech, rób co chcesz. Rób co chcesz.
Okej.
Dobra, skup się tylko.
Przypominam, że ja sobie nie umiem ich zrobić równo widząc, a co dopiero nie widząc tobie.
Super. Jestem podekscytowana tą sytuacją.
Masz to już na oku?
Czuję, no. Ojeju. Jezu, delikatnie.
Zrobiłam ci skrzydełko już.
Skrzydełko. No! Jest skrzydło totalnie. Teraz drugie. Wiesz co? Ty nawet na swojej buzi jesteś brudna.
No Patrycja.
<laughs> Masz niebieski cień.
A mi zaspoilerowałaś?
Oj, przepraszam. To nie było celowe.
Oj, dałam sobie na palca.
Mówisz?
Oj, za bardzo skrzydło zrobiłam, ale okej.
Czy to już?
Tak.
Nie, no jest sztos da mi, serio.
<laughs> Pomalować ci rzęsy?
No, mam tutaj tusz.
Okej.
Odkręcę ci go, ale szczerze, boję się.
Ja też bym się bała na twoim miejscu.
No, ale ja zamknę oko.
No. Fajnie. <laughs> Zobaczyłem.
Kurde, czekaj.
Pokieruj mi, jak zobaczyłam kątem oka to, co ci zrobiłam na twarzy i żałuję.
No nie, no nie patrz!
Ale tak, au.
Czekaj.
Maziaj.
Maziam. Ała. <laughs> Dobra, wiesz co, odpuśćmy to.
Okej.
To i tak już nic nie zmieni. Chcesz jeszcze pomadkę mi nałożyć?
Tak.
Przygotowałam taki juicy kolor, który ja bardzo często noszę.
Mhm.
Proszę.
Narysuję ci serduszko.
Nie, usta. U Holender.
Nie.
Nie, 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 jest czysta na szczęście.
Jezu, dzięki Bogu.
No ubrałaś białą bluzę do czegoś takiego, no.
No bo to moja nowa ulubiona. <laughs> Nie wiem, co maluję. Przepraszam. Włożyłam ci to do japy.
Nie.
Nie.
W dziurę pod brwią.
Co?
Nie pod brwią, pod brodą. Znaczy na brodzie. Malujesz czy nie?
No.
Jezu, ja tego nie domyję. Ej, ładnie, dobra. Chyba zębami chyba.
Nie to pokona. Zrób tak. Masz.
Dobra. To już koniec?
No tak myślę.
Okej, więc myślę, że czas zdjąć opaskę i żebyś zobaczyła, co zrobiłaś.
No, zdaj mi, bo mam brudne ręce.
Zamknij oczy. I uwaga, czy okulary chcesz ubrać? Czy zobaczysz?
Nie. Zobacz.
Dobra, możesz patrzeć. Pokaż reakcję swoją.
Ale ja będę musiała obejrzeć ten film.
Ała! Yo! Wiesz co?
Ej, ale ja muszę zobaczyć ten film, bo ja nie...
W pewnym momencie bałam się o swoje życie i popatrz na tę paletkę teraz.
Oj, ale ja nie wierzyłam. Nie wierzę w to, co widzę. Ja dosłownie nie wierzę w to, co widzę.
A czego się spodziewałaś?
No spodziewałam się, że może trochę wyjechałam szminką i trochę wyjechałam cienie.
Odrobinę, no. Zwłaszcza, że połowę malowałaś tu. Tak, i dosłownie po policzku mi tak jechałaś.
A to nie jest możliwe. Ja będę musiała to obejrzeć, bo ja w to nie wierzę.
Ja, no.
Jakim cudem ja ci to dałam tutaj? Ja nie jestem aż...
Powiedziałaś, że to taki design. A ja w ogóle jestem cała przekrzywiona w ogóle, widzisz to? Tu jest tak nieźle jeszcze, a tu jest tak...
Ale nawet ja ci to dałam nad brwią, to jest chore. A pokaż, jaki ci... Wyglądasz, jakby ktoś cię...
Pobił? Tak.
Ale ładne ci kreski zrobiłam.
Mówisz?
Mhm.
No, fest. Nie no, ta uszłaby jeszcze.
Myślę, że Stray Kids by spojrzała na ciebie, jakbyś miała taki makijaż na
No, na pewno. Wyglądam jak po ostrym melanżu.
Gorzej.
Więc to jest wszystko. W ogóle patrz na... Zwróciłeś uwagę na brwi? To jest brew tu. To.
Czekaj.
A to było tak pomalowane, ale nie widać. Doceniam twój kunszt, serio. I nie wiem teraz, jak ja to zmyję.
Właśnie się nad tym zastanawiałam.
No, jesteś tu brudna w ogóle. <laughs> Zobacz sobie. I ręce masz całe brudne, możesz pokazać.
Fantastycznie. I nogi.
Ręce, nogi, wszystko.
Ale naprawdę myślałam, że ci to robię wszystko w dobrych miejscach. Ja byłam pewna, że ci... Zamknij oczy. No to przynajmniej połysk ci dałam.
No,
Boże, taki jej połysk zrobiłam.
no połysk jest. Połysk jest, no nie ukrywam.
Mhm.
Aż się napiję.
Ja chyba też to musisz mi podać, bo nie mam ręki.
No ej, to moje. No dobra. To ja idę to zmyć w takim razie.
Ja się zagrywam, to zdrowa.
Zdrowa, no.
Mhm.
Bardzo dziękujemy za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Mhm.
I widzimy się nie wiem jeszcze kiedy. Jak wpadnę na pomysł jakiś.
Mhm.
Już nic w tym stylu na pewno nie. <laughs> Buźka.